Cześć, witam serdecznie przy kolejnym losowaniu 14 lutego. Konkurs walentynkowy jak najbardziej na moim kanale, pachnący przede wszystkim. I tak na początku właśnie chciałbym Wam wszystkim życzyć wszystkiego dobrego z okazji tego święta, wszystkim zakochanym, jak i tym wszystkim, którzy po prostu no, obchodzą tak naprawdę to święto, czy też nie obchodzą, no pewnie, trzeba też im życzyć jak najbardziej wszystkiego dobrego. Tak, wyłonię dzisiaj podczas losowania trzech zwycięzców tego konkursu właśnie i obdaruję ich jak najbardziej pachnącymi upominkami z mojej strony, czy też ze strony kanału. To po pierwsze. Druga sprawa, oczywiście chciałbym wszystkim podziękować za liczne subskrypcje, które wpadają na mój kanał. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, już jest ponad 400. Za chwilę tak naprawdę może się zrobić 500, w co nadal nie wierzę. No jest to coś niesamowitego dla mnie. Na pewno coś fajnego przyszykuję, jeśli chodzi o 500 widzów mojego kanału, 500 subskrypcji. Na pewno coś fajnego, pachnącego przygotuję z tej oto okazji, jeśli faktycznie dojdzie do tych 500 subskrypcji mojego kanału. To tak. Ale nic na siłę oczywiście. <laughs> Tak. Dobrze, nie przedłużając, dziękuję wszystkim tym, którzy zabrali udział w tym pachnąco walentynkowym konkursie i rozpoczynam tak naprawdę losowanie zwycięzców tego konkursu, tej zabawy. Kula oczywiście i losy. I nie przedłużając, zaczynam losować pierwszą osobę, która dzisiaj wygra 14 lutego podczas tego święta pierwszą z pachnących nagród. Dobrze. Mam karteczkę i jest to Anita Stanisławska. Gratulacje dla Anity. Anita Stanisławska wygrywa pierwszą z trzech nagród pachnącego walentynkowego konkursu. Druga osoba. Druga wygrana osoba dzisiaj jest po prostu MK. Taki inicjał MK. Gratuluję. I trzecia osoba. Oj. Trzecia osoba to jest Edith O'Brien. Coś takiego. Nie wiem, czy dobrze odczytuję. Edith Brienne. Tak, serdecznie gratuluję. No tak, czyli wygrywa Edith O'Brien, Anita Stanisławska i MK. Serdeczne gratulacje. Proszę oczywiście podesłać mi swoje adresy zamieszkania, żebym mógł nadać do Was pachnące upominki wygrane dzisiejszego właśnie losowania. Adres mailowy znajdziecie pod tym materiałem w opisie. Jeszcze raz gratuluję wszystkim i życzę tak naprawdę wszystkiego dobrego podczas dzisiejszego święta. Dobrze, to tyle z mojej strony co do losowania, co do konkursu. Zapraszam oczywiście na kolejne pachnące materiały, które już niebawem. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam na odwiedzenie profilu na Patronite oraz na Instagram, gdzie tak naprawdę znajdują się wszystkie nowe rzeczy związane z tym, co będzie się działo na kanale, jak i pachnące i perfumowe zdjęcia. Ciekawostki różnego rodzaju, to jak najbardziej możecie znaleźć na moim Instagramie Świat Perfum Arka. Dobrze, no to co, życzę dobrej kawy, dobrego obiadu, pięknej niedzieli, pięknego święta, walentynkowego święta i do zobaczenia tak naprawdę już niebawem z kolejnymi materiałami. Wszystkiego dobrego oczywiście w nowym tygodniu. Pozdrawiam, cześć.